A więc witam serdecznie. Mamy dzisiaj sobotę, 18 stycznia. Piękna sobota, piękna pogoda, jak widać. Ktoś się o Nera pytał. No to Nero oczywiście jest w pogotowiu. Już zaraz się puszczam, kolego, jeszcze chwilkę. Teraz tylko się gołąbkami zajmiemy i zaraz przechodzimy do ciebie. Już się niecierpliwi, bo już jest jego pora na zabawę. Także co, pogoda śliczna. Jak widzimy, śnieg sobie fajnie kapie. Parę dni temu dosypało dość sporo go. Pierwszy raz chyba w tym roku. A no ale parę dni jednak był. I także zima zaliczona, można powiedzieć. A teraz już dosłownie jak na wiosnę. Temperatura dzisiaj do słonka to jest chyba około nawet i ponad 10 stopni, pewnie tak mi się wydaje. No cieplutko, fajnie do słonka, przyjemnie. Dobra, idziemy do środka, bo Nero jednak będzie nam troszkę tutaj przeszkadzał. A dzisiaj będzie się działo coś ciekawego, także będzie co opowiadać. A więc taka sytuacja. Samiczki nakarmione. Karmienie skończone około godziny temu. I dzisiaj będzie weselicho. Także szykujemy je do łączenia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W tym roku jeszcze nie robiłem takich wstępnych łączeń. Jakoś tak wyszło po prostu. No ale myślę, że jakoś sobie poradzą i zaraz się będą nawzajem lokalizować. Wiadomo, te starsze gołąbki, które już były z sobą, to żadnego problemu nie ma. Tutaj chodzi najbardziej o te młode. No i młode też były łączone między sobą. Chyba w miesiącu listopadzie, tak mi się wydaje. No coś tam się troszkę połączyły te parki, poznały się na pewno. Także troszkę temat będzie też ułatwiony. W tamtym roku robiłem to chyba 3 czy 4 razy, w sumie tak po co parę tygodni. A w tym roku tylko młode były łączone raz i stare nie były w ogóle. Także teraz, dzisiaj już jest taka pora, że już należy je próbować ze sobą połączyć. No to próbujemy. Otwieramy gołębnik. Tradycyjnie jak to się u mnie odbywa. No i one już powinny pomalutku wiedzieć, o co chodzi. Będzie harmider. Ale może coś słychać będzie. No, że w końcu coś się dzieje ciekawego.
Tu jeszcze jedna, coś się nie śpieszyła, ale już załapała, o co chodzi. Dobra. Kamerkę sobie poprawię. <clears throat> No i co? Troszkę będzie jak w ulu dzisiaj. Przyobserwujemy sytuację. Nie będę na razie wchodził do środka. Poczekamy, aż załapią, o co chodzi. Mniej więcej jest tak pół na pół. 104 do lotu prawdopodobnie będzie. Myślę, że dobrze płeć już rozpoznałem u tych młodych gołąbków. Było kilka takich niepewnych tematów. Jeszcze w sumie nawet i w grudniu. Ale później to się mniej więcej już wyklarowało, także już myślę, że na 100% są wszystkie tematy płci określone u gołąbków. No i obserwujemy, co się dzieje. Będzie coś słychać, co mówię, czy nie będzie słychać? Ciekawe. Coś tam chyba będzie słychać. Celki są pootwierane tylko tych gołąbków, tylko tych samczyków, które po prostu zostały po lotach, które po selekcji zostały już na ten sezon. Tylko te cele są potwierane, także samiczki niektóre mają swoje celki, które przebywały, mają zamknięte. Także muszą sobie szukać nowych samców. Wiadomo, jak to jest. Nie wszystkie gołąbki zostały te, co miały. No te, co zostało, obleciały sezon, to nie wszystkie zostały na kolejny sezon, no bo wiadomo, byłoby ich wtedy znacznie jeszcze więcej, a tak to i tak jest trochę za dużo, bo tak mówiłem, mi tak by pasowała 80 do sezonu najbardziej, no ale na tą chwilę już więcej gołąbków. No nie mogłem usunąć się, miałem po prostu sumienia, no nie, no bo jednak w młodych nadzieja, Zawsze młodym gołąbkom daję szansę, nigdy praktycznie nie są usuwane, chyba że mają jakąś kontuzję, jakiś mocny defekt, coś tam się stało, że nie da rady być, wiadomo, na sezon zgłoszony, to taki gołąbek albo idzie do rozpłodu, albo po prostu go nie ma, no nie? Także tak to się odbywa. Fajnie huczą, jak w ulu. Samczyki młode w miarę sobie celki fajnie opanowały. Od paru już dni puszczałem je boksami na zmianę. Jeden dzień jeden boks, drugi dzień drugi boks na korytarz. Także stopniowo, stopniowo. I później już od kilku dni drzwi otwarłem wszystkie. I już pilnują jak należy swoich boksów, swoich celek. Także już pora jest <clears throat> na łączenie. Myślę, że wszystko jest tak jak co roku w sumie prawie. Nic tu bardzo się u mnie nie zmieniło. Widzimy, miseczki jeszcze mają w celkach. Karmione były praktycznie od chyba gdzieś października, od listopada. Tylko w miskach, tylko w swoich boksach. Wiadomo, parę dni troszkę będzie perturbacji, będą trochę się przeganiały, będą jednak te samice szukały sobie partnerów. No ale jakoś muszą sobie ich przygruchać. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby jednak gołąbki te, co mają być na loty, dobierały się same w pary. Później jak się obierą, to je opisuję. Sprawdzam po rodowodach, które z którym się połączyły. Wtedy stwierdzam, czy dana para będzie mogła mieć młode. No bo oczywiście jak będą za blisko, bardzo blisko pokrewieństwie, to staram się po takich gołąbkach jednak młodych nie puszczać. No i oczywiście biorę też pod uwagę, jak to mniej więcej pasują do siebie, no nie? I po takich parach młódki tylko będą puszczane. Po jednym młodym planuję dla siebie, praktycznie po wszystkich tych, co będą, to ja mówiłem wcześniej, w planie puszczane. Drugi młodek będzie pod zamówienie, ale to już niewiele tutaj tych młodych raczej zostało. Już część kolegów, którzy dzwonili, to już mają zapisane, zapewnione. Ale na razie nie wiadomo jeszcze ile ich będzie, co będzie, a to będzie się wszystko wiadomo klarowało, bo to nigdy pewności nie ma, jak te lęgi będą się O, widzimy, tu jest taka dostawka. Też tam parka sobie siedzi. No i wszystko porobione jak należy. Kuracje porobione. Nie będę powtarzał co film, co robiłem, bo tam widzę, mam znowu zapytania, jaka szczepionka, czym odrobaczam. Koledzy, no nie będę bo tak powtarzał co parę odcinków tego samego. Wystarczy włączyć film, na którym opowiadam o tych tematach, co się dzieje, co wykonuję i tam wszystko jest powiedziane, no nie? No widzimy, dość, dość, dość. Nawet to wygląda fajnie. Jak widać. Za jakieś 6 dni je rozłączymy. Coś koło środy pewnie. No i wtedy parę dni sobie same posiedzą. I koło 10 lutego planuję łączyć już na stałe w pary. Trzy samiczki lutowe starsze poszło do rozpłodu. Była to samiczka jedna z 18 roku, dwie samiczki 19. Zasłużone moje lotniczki. Także poszły do rozpłodu. Miały iść jeszcze te dwie takie moje najlepsze z tego sezonu. No ale jednak przemyślałem sprawę i jeszcze je zostawiłem. Są one z 20 roku. Stwierdziłem, że nie będę aż tak sobie ekipy osłabiał na loty. Myślę, że jednak 20 rocznik to jeszcze jako pięcioletnie mogą zawalczyć, no nie? Szczególnie na tych lotach takich wymagających pod wiatr, dalszych. Te gołąbki szczególnie na tych lotach się fajnie sprawowały. Także przemyślałem sprawę i jeszcze je zostawiłem. Myślę, że nie był to błąd, bo miały iść do rozpłodu, byłem przekonany, że na pewno pójdą, ale jednak to zmieniłem zdanie. No. Dużo zapytań jest o tego pstrego tam u góry. Jest taki jeden agent. Pstry. Na razie samiczki jeszcze nie ma, jak widać.
Ale to kwestia dosłownie paru godzin pewnie i coś tu sobie przygrucha. No co jeszcze mogę ciekawego powiedzieć, no. Gołąbki fajnie wyglądają w ręce. Naprawdę bardzo fajnie. Wszystkie ekstra przepierzone. Karma już jakiś czas była lekkostrawna, zimówka. Dieta zwykła, dieta super. Parę dni temu zacząłem troszkę dosypywać drobny ziarenek, żeby je pobudzić. Przed tym łączeniem planowanym dzisiaj właśnie. Myślę, że wszystko tak jak powinno być. No. Zdrowe są przede wszystkim, to jest najważniejsze. To ja mówiłem, te młode gołąbki przepierzyły się bardzo fajnie. Praktycznie w grudniu już 99% było przepierzonych. Ten tu stuka, stuka i stuka. W tej misce u dołu, jak widać tam. O. Słychać go tam cały czas. Chodzi po tej misce. Odgłos taki daje. <laughs> Ciekawy. Tak, to jest jego robota. To pukanie. No także jak widać, gonią się. Tam kiedyś kolega mnie się pytał, czy jak tak trzymam je 5-6 dni, czy nie ma jajek później. Śmiało, koledzy, to jest temat wypraktykowany od ładnych kilku lat. To nie to, że ja to sobie wymyśliłem, po prostu. No tak to już jest, że po tych 5-6 dniach łączenia nie ma szans, żeby się jajka pokazały. Ale śmiało tak możecie sobie robić. Przynajmniej u mnie się nie zdarzyło, żeby się jajka pokazywały. Jakbyście potrzymali jeden dzień dłużej, dwa, no to wiadomo, jajka będą, no nie? Ale przy 5, góra 6 dniach to nie ma szans, żeby jajka były. No. A oczywiście samiczki też się biją między sobą, jakby to było normalne, ale już samczyk je widać pogodził. Tak to właśnie wygląda. Kilka razy były na oblocie, na zewnątrz. Ja puszczałem, tak jak mówiłem już to nie raz, przez zimę starałem się puszczać na obloty.
Parę dni temu gołąbki były, czy parę dni, chyba 3 tygodnie temu gołąbki były szczepione, jakoś tak. No to wtedy stan sprawdzałem, no to prawie praktycznie wszystkie są. Nic nie zginęło na tych wypuszczaniach. Także jastrząb się u mnie nie pożywił. Teraz oczywiście nie będę ich puszczał, bo to teraz są w takiej ekstazie przez parę dni, że mogłyby zginąć koło domu, no bo jednak wtedy by nie zwracały na otoczenie uwagi, tylko by patrzyły w siebie, jak to młode parki, i by jastrząb mógł któregoś partnera mi tu sprzątnąć, także nie będę ryzykował, nie będę ich na razie puszczał. Przynajmniej te 6 dni. Raz w tygodniu kąpane były. Zawsze staram się kąpiel im robić. Nie patrzę, czy jest zimno, czy nie ma zimna. Ja widzę po prostu, że jak mają ochotę, to zaraz koło pojnika mi w gołębniku się kładą. Wtedy to jest sygnał, że już kąpiel trzeba wstawiać. Także nie ma tak powiedziane, że robię to wszystko z zegarkiem w ręku, taką kąpiel, no bo one same dają sygnał, kiedy chcą się kąpać. O, nieźle. No i co tu więcej? Coś się w końcu dzieje, no nie? To jest coś się dziać ciekawego. Będzie można pomalutku teraz już więcej czasu przebywać u nich, no bo jednak nie ma zimno takiego. Pokazują temperaturę już na plusie cały czas. Nie za dużo może, ale te 5-6 stopni w ciągu dnia to jest już fajna pogoda, żeby u gołąbku troszkę więcej posiedzieć, coś porobić, posprzątać. Na pewno pod rusztami będzie sprzątane, no bo nie widać jest. Nie sprzątałem na jesień pod rusztami, także jest tam pewnie ze 30 cm główienek, także będzie zajęcie. No i praktycznie byłoby tyle. Jak są jakieś pytania, to proszę tam zadawać. Jak tylko będę miał czas, to postaram się w komentarzach odpisywać. Dajemy znać, że hodowla moja funkcjonuje. Na pewno tam się kibice niektórzy już niecierpliwili, że już coś cicho na kanale, także przypominamy o sobie, o swoich gołąbkach. Pomału się postaram, żeby ten kanał mój odżył po tym śnie zimowym.
Tu jest ta samiczka, która wygrała w rejonie, ta pstra. Wróciła do swojej celki, no ale niestety, ale partnera nie ma. Będzie musiała sobie innego przygruchać. Już tu widzę, się kręci taki pstry. To jest jego celka, z tego co pamiętam, także zobaczymy, jak się zachowają. Będą musiały jakoś się pogodzić. No nic. Takie są skomplikowane te związki nasze gołębi. W tym roku, tak jak mówiłem, planuję też młode puszczać. Jak co roku jestem namawiany, żeby przejść na metodę na sucho. Ale tak jak mówiłem, mnie to raczej <laughs> nie interesuje. Po prostu lubię młode mieć po lotnikach. Wiadomo, można by też było jajka przekładać pod gołąbki rozpłodowe, no ale po to mam też rozpłód, żeby po rozpłodzie puścić 100%. Nie mam żadnych mamek w rozpłodzie, żeby po prostu po nie jajka przekładać. Także zależy mi na jajka po gołębiach rozpłodowych i po lotnikach też, po młodych, żeby młode mieć. Także lecę tą samą metodą cały czas. Jedyna zmiana, która będzie, to w tym roku tam kolega Andrzej Barcho mi doradził, żeby zrobić tak jak on, że pozwala jednak do drugich jajek. I gąbki z drugich jajek są dopiero wywożone, trenowane <clears throat> w kwietniu. On tak robi już jakiś czas i mówi, że to nic złego z tego nie wynikało i na piórach u gołębi, ani na formie. Mówi, że z jajek gołębie wywozi na treningi i trenuje i to jest mój fajna metoda sprawdzona, także w tym roku taka jedyna zmiana będzie. Tak sobie przemyślałem. Dawniej nawet się starałem, żeby jajek w ogóle nie znosiły, rozłączałem jak były mutki, puszczałem na obiegówkę, no nie? I to robiłem ładnych parę lat. W taki właśnie sposób. A w tym roku taka zmiana będzie, że jednak jajka drugie będą dopuszczone, miskę drugą wstawię w celce i niech sobie siedzą. Jeszcze około 10 dni przynajmniej. No ale to na bieżąco będziemy filmiki nagrywać, będziemy pokazywać, jak to się odbywa. No dobra, myślę, że byłoby na tyle. Za parę dni też nagram filmik, planuję odnośnie tematu wystawy ogólnopolskiej, jaka to miała miejsce kilka dni temu.
Koledzy mnie tam pytali o zdanie na temat tej wystawy, także postaram się też krótki filmik nagrać, opowiedzieć, jak to ja widzę tą wystawę ogólnie z mojego punktu widzenia. Także coś takiego krótkiego jeszcze nagramy i nagramy też materiał na temat lotów planowanych w tym roku. Szczególnie chodzi o maratony. Jest tutaj niepokojący troszkę sygnałów od kolegów hodowców odnośnie maratonów, także postaram się też na ten temat jakiś filmik nagrać. Dobra, na to byłoby tyle. Pozdrawiam wszystkich. Dobry lot i dużo zdrówka przede wszystkim. Cześć.